Ała.
Au, moje nogi.
Ała!
Mm.
Ała, gdzie ja jestem?
Moja głowa, gdzie ja jestem?
<coughs> Ile tu dymu?
O kurczę, ale...
Gdzie wy jesteście?
Fajczy.
W jakimś dołku
Ała!
O, właśnie, jakiś...
muszę, próbuję stąd wyjść.
Co tu się stało?
Ała, cały jestem poparzony.
Ała!
Gdzie jesteście ludzie?
Woda, o. Napiję się w końcu.
O.
O.
O, widzę cię.
Cześć.
Woda. A, woda.
A, czekaj.
Ojejku, cześć.
Dobra, to kamikadze,
A.
E, może się w ogóle przedstawmy.
uuu! Ach.
Koniec tego aktorstwa, przedstawmy się.
<laughs> Dobra.
Przyczajony tygrys, ukryty smok, czyli Global dwa.
A, to jest doktor Terror.
A ja was będę leczył, no cześć.
A ja jestem Kaman dwa trzy siedem, gdzie mój napis? Kto mi zabrał napis?
Y...
Ja go mam i ci nie oddam. Ha, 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 ha.
E, dobra. E, chodźmy poszukać drewna.
O, tu widzę jakiś lasek.
Może? Dobra, to bijemy drewno ręką.
<laughs> Jesteśmy, jesteśmy koksy.
Jak to zwykle na początku, tak, tak.
Bo my jesteśmy mięs.
Ja, ja... Mięsny,
No,
Jak to ma się zwykle na
tak.
naogla, naoglądaliśmy...
początku, to tniemy drzewo ręką. Idź sobie swoje drzewo znajdzienie.
O, mam achievementa.
Do mojego się dotykasz. W ogóle muszę jakieś jedzenie znaleźć.
Oglądaliśmy J J
No to idź.
Tylko dwa serduszka mi latają.
Jokera i teraz jesteśmy mięs.
A ja mam brzozę, mam białe drewno, a wy nie, lamusy.
Jej, a ja mam murzyńskie czarne I S O.
<laughs>
<laughs> Ej, sadźcie drzewa, jak już ten, wykopiecie je.
To nie było śmieszne. Przestańcie, yy, przestańcie, przestańcie. Dobra. A, dobra, wypadają mi tu sadzonki, ja je sadzę. Tak, tak, to się robi z sadzonkami. Dla niektórych to jest może nowość.
Jak, jak bijecie drewno ręką, to was będzie bolało, ale warto
Wii!
Tak w ogóle to, to już coś nie będę się ograniczał, zrobię sobie
jest kopać drewno.
Nas nie...
ten craftboxa.
O, zemdlał, ty, jak J J Joker, zemdlał!
<laughs>
<laughs> Ludzie! Ratunku, chcesz stejka?
Pomocy! Dobra. <laughs> Nie posiadam właśnie, sobie muszę
Ej.
Masz stejki?
zrobić...
Ej.
Wstawaj!
Muszę zrobić coś do obrony.
Wyje, wyjebałem się o drzewo.
E... <laughs> Ej, ej, ej. Spokojnie, dzieci też to oglądają.
Ocenzurujesz to, sorry.
I, i dzieci w to grają.
E, nie, nie mam, nie mam wron jak buraczek. Ja, ja w ogóle za dużo nawiązuję do innych ludzi.
Nie zrobisz dłu- Zrobisz długie pip.
Tak, takie półminutowe.
Dzieci w to grają. I nie tylko oglądają. Hurra!
Tował.
Ja cię uratowałem!
Dobra, ja to ten, ja to...
Marcin.
Y,
Mateusz, dziękuję ci.
idę kopać już kamień. Drewna mi na razie starczy. Fajnie, dobra, wkopię się, wkopię się w czyjąś dziurę.
Ej, ale to niesprawiedliwe.
Ja tak w ogóle to u siebie widziałem węgiel. Zgaszę ten ogień.
No super, zajarałeś się.
Owca, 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 chodź tu owca, dawaj mi ten na łóżko, będę miał.
Niesprawiedliwe. To niesprawiedliwe, bo jakbyśmy wiedzieli...
Mateusz!
Co?
Głowal, dzięki, uratowałeś mi życie, dziękuję ci.
W ogóle ma ktoś
To
Przytulmy się.
jakieś stejki czy coś w tym stylu?
niesprawiedliwe.
Ja kopam węgiel, ha, węgiel, czy whatever.
Nie mamy stejków, no gdzie mamy stejki?
To nies...
Pomyśl.
Ha.
Dobra, ja już pozbieram trochę
Skąd mamy stejki?
Dobra, pokopię trochę kamienia.
seed.
Po co ci?
Wiem, że to jest niepotrzebne, ale już pokopię.
Ja idę po kaktusy. <laughs>
<laughs> Ale fajnie brzmi, tak?
Poznałem fajny trik, ale nie mam wiaderka.
Ej.
To ja pokopię.
Zjedz tą trawę, o.
Chce ktoś drewniany kilof?
Nie.
Bo dla mnie już stracił przydatność.
<laughs>
Na pewno?
Nie gustuję, nie gustuję w kilofach, man.
To ty kamień, ja drewno, a
Y
A ja, a ja, a ja, a ja, a ja,
ten...
Dobra, to ja będę kopał kamień.
a ja.
Dam komuś drewniany ten.
Krowy, ja krowy biję.
Y ty bij świnię lepiej dla mnie, wiesz, bo ja nie mam nic do żarcia.
Świń nie ma, hello.
A ja się pożywiłem jajeczkiem na ogniu i było bardzo pyszne.
Szukaj, szukaj. Dobra.
Nie.
Na pewno nikt nie chce ten pysznego y, y, kilofa drewnianego. O, wyskoczył mi jakieś powiadomienie achievement. Masz kilof terror.
No. Dzięki.
Z zawalistego materiału, jakim jest drewno.
Ui.
No!
<laughs> Zrób sobie własny.
Lamusie ty, bo cię...
Masz tyle. O, drew deski ci zabrałem. Chodź tu.
Kaman.
Oddawaj je.
Masz połowę.
Kaman.
Oddawaj je wszystkie.
Co jest?
Y, masz y, trochę kamyków na sikierę?
Siekierę, motykę, krowę, dupę pochowa.
A, styknie, styknie, zaraz ci zrobię.
No w szafie dupa, dobra.
Eee, ten, muszę sobie kilofa robić sobie od razu.
Ogarniam się. Ej, tu mam jakieś miejsce na pierwszą noc, jakbyście chcieli.
To wykop tam jamkę właśnie, właśnie, ty się na niej przygotowaj na pierwszą noc. Poszukaj wełny, jakiegoś żarcia. Chodź tu, chodź tu.
Znaczy, no to ja kopię jamkę na razie, bo tutaj jest dosyć ładna.
Global.
Dobra, to ja szukam, chwila.
Ej, tu ogółem jest jest...
Chodź tu, chodź tu, masz tutaj.
Daj mi kamula.
Ale...
Ma, dałem ci siekierę gotową.
Ale daj mi trochę kamula na miecz.
To chodź tutaj. Au, wpadłem do jakiejś dziury.
No to ja nie mogę, bo ja już craftinguję.
Ała. Co to jest? Jak, skąd się ta dziura wzięła?
Kto to jest?
Co to jest?
Dziur. <laughs> Dobra.
<laughs> Głuchoniemy jesteś.
Ale mam, ej, ale mam dużą jamę, fajna jamka, możemy tutaj pierwszą noc przetrwać.
Dobra, ja idę.
No to tam miał, wiesz, szukaj wełny, jakiegoś miecha czy coś.
No na razie tak, dobra.
Szukaj.
Daj mi kamula trochę, Kaman.
Już.
Ja mam jedenaście, chcesz?
Zejdź tu na dół na chwilę, to ci dam.
Dajcie mi, dobra, to ja idę do Marcina, bo on jest bliżej. Daj mi trochę kamula.
Chodź tutaj zejdź, bo tutaj będzie nasz domek.
No już idę, schodzę. Chodź.
Nasz pierwszy domek, zobacz, jaki duży.
Właśnie, może będziemy używali prawdziwych imion, będzie łatwiej, co?
Wow, ale ogarnięty. Dobra, dawaj mi tego kamula.
Używajmy może prawdziwych imion, będzie nam łatwiej.
No właśnie.
No dobra.
Gdybyśmy, gdybyśmy wcześniej wiedzieli, y, że takie loginy na Minecraft kropka net to są takie niki w grze, to na pewno byśmy takich nie mieli. Dobrze,
Przynajmniej ja.
Dokładnie.
że, dobrze, że ter, terrora uprzedziliśmy to.
O, jaskinia. Idziemy do jaskini? Au, au, au.
No, dziękuję wam bardzo.
A tak w ogóle to podziękuj yy, za gift code'a. Wiesz komu.
Właśnie.
Dziękowałem, tak, tak.
Nie dziękowałeś.
Dziękuję. Na komu? Tobie?
Dziękowałeś. Niekoniecznie.
A od kogo on wygrał tego gift code'a?
A?
No?
Od Madzi.
Spamuj, spam, spamuj.
Dziękuję, dziękuję ci, Madzi.
Nie reklamujmy, nie reklamujmy.
Reklamuj,
No dobra.
<laughs> Nie, dobra, reklamujmy, reklamujmy.
reklamuj.
Chociaż ona nie potrzebuje.
Ja podziękuję, ja podziękuję Madzi y, za gift code'a.
Gift code'a.
Dziękuję bardzo.
Ale trzeba było podziękować y, Madzi za to, że Kamil wygrał i Kamil ci dał...
Ale przepraszam, ja z nim robiłem tego, tego.
Troszeczkę pomagał, no.
Aha,
Troszeczkę.
Ja Nether wymyśliłem.
proszę.
Troszeczkę kopał. Cicho bądź.
Co za skromność.
Kopałeś.
Rzecz.
Yy, ja mam taki pomysł, że...
On testował, on był testerem.
Nie, ja byłem testerem, on nie potrafił skakać.
Poczekajcie, ja mam taki pomysł. Możecie być cicho trochę?
<laughs>
Nie, nie możemy być.
e, dobra, mam ponad tak kobla. Swoją drogą.
Ja mam taki pomysł, że jak mamy sobie mówić po imieniu, to przedstawmy się, że każdy już zna nasz.
Dobra, ja jestem Kamil.
Ja jestem Marcin.
Ten, ten y, przyczajony tygrys ukryty smok, czyli Global dwa to jest Mateusz.
Dużo razy jeszcze to powtórzysz.
Witamy wszystkich.
Dobra, weźcie mi znaleźć jakieś żarcie, póki ja kopię tego kobla.
Y, ja znalazłem skórę krowy.
Super.
A zna...
<laughs> Na pewno
I
ja znalazłem drugi dom.
się najem, na pewno się najem,
trochę brzozy.
<laughs> Ja...
tak.
O, mam, mam dwa nasionka, mam dwa nasionka. Ale nawet i na chleb to nie wystarczy.
Super, nasi nasion też nie mogę jeść.
Mam po nich niestrawność.
Ale to jest posta...
Ej, ja znalazłem trzy...
Szukajcie świniów.
Trzy domki znalazłem.
Świniów szukajcie. Dobra, zagospodaruj jeden i szukaj wełny.
Dobra, ja...
Ja mam jeden klocek, to jeszcze musisz znaleźć pięć.
O, już mam sześć.
A ja trzy...
Nie, osiem.
Czego?
No, seedów. To akurat starczy na dwa chleby. Przeżyjesz, zanim wyrośnie, zanim się zrobi.
Seedy nie starczą. Seedów się nie da robić chleba. Szukałem półtora serduszka.
Ale no ze zboża, zanim wyrośnie, no to... Zanim wyrośnie, to...
E, w ogóle weźcie spójrzcie na słońce.
Yy, ładne.
Eee...
Kwadratowe.
<laughs>
Nie, ja mam włączoną mgłę, bo mnie by ścinało, to ja nie spojrzę wam.
I raz
Swoją drogą, swoją drogą zainwestuj w komputer.
O.
<laughs>
Ale zaraz będzie noc, to możesz tam, y, powiem tyle, że
e, dobra, dokopię ten stack kobla i się zwijam.
Dobra, to ja też idę i robię drzwi tam do domku, do nas.
Spoko. Dobra, ja wchodzę, używam już tego.
Macie węgiel?
y, Węgier to tam...
Mm.
Gdzie grani... Gdzie są Węgry, Jamal, bo ja się nie ogarniam na geografię. A
Węgiel
Eee,
Węgry!
mówię!
węgiel, nie Węgry.
A.
Ja mam cztery.
A.
Anglia,
Właśnie, przerobię go na
Węgier.
kurde, wiesz?
pochodnie. Bo chyba na razie nic nie będziemy piec.
Krowa! Nie wiem, na co się przyda krowa, ale wiem, że się przyda na,
Dobra,
Ujeżdżaj ją.
na razie.
przerobiłem go na pochodnie.
A.
Yy, ktoś chce trochę pochodni?
A to raczej...
Tak kilka?
Dajcie o!
Dobra, zagospodarowujecie to? I T P. Jak tam nocka?
No ja już mam tutaj domek, chodź.
E, spokojnie. Masz domek?
A ja...
No zobacz.
E, dobra, to teraz szukamy zwierząt. Trombot tam kop wełnę.
Ja zrobię, ja
Y,
Mateusz, Mateusz, znaczy
zrobię drzwi.
kop wełnę.
Mateusz, tak, Mateusz kop wełnę.
Wiesz co?
E, kop drewno, znaczy, przepraszam.
Chciałbym kopać.
<laughs> Kop drewno.
Ej, poczekajcie.
Tak, zdałem sobie sprawę z mojego faila.
Nie tak, ej, nie gadajmy tak chaotycznie, bo to tak, takie bez sensu, nikt nas nie zrozumie.
Dobra, gadajmy po kolei właśnie.
Ale mówmy tak, jak jeden mówi, to drugi się nie wcina. O.
Dokładnie.
Dobra, mam dwie skóry.
Jak ty ze szkoły.
O, i znowu achievement.
E,
Ręka do...
E,
Kamil, czy mógłbyś mi dać e, węgiel, który masz?
już się go pozbyłem. Już mam pochodnie.
A, a no to daj pochodnie teraz świetlę domek.
Steak, steak, kura, będę miał coś jeść. Będę miał co jeść.
Dobra.
Może przeżyję. Co za wredna świnia.
Daj ten, że...
W ogóle ja sobie zrobię...
Tutaj jest dom, Mateusz. Oj.
Ja ozdobię naszą chatkę.
Dom, dom, na wyrost to mówisz. E, ja tu już robię sobie piecyk.
E, dobra, daj mi... Pochodnie daj.
Poczekaj, e, muszę sobie upiec mięso.
Mówi się, poproszę.
No właśnie. No właśnie.
Daj, to możesz powiedzieć na przykład do kolegi albo do brata ciotecznego, a nie do Kamila.
E, spoko. <laughs>
Ej, następna jama. Co to jest?
No to wiecie, wiecie, to jest rodzina.
O, niam, niam, niam. E, gdzie, gdzie, kto, z kim? <laughs> O, ko skończy mi się kilof.
No właśnie. Kto z kim, Mateusz?
Super.
Nie, nieważne.
Ała! Piasek!
<laughs>
Daj. Marcin i Kamil, nie. Tylko cicho.
A Mateusz to taki...
Wy nic nie słyszycie.
Wcale ciebie nie słyszymy, wcale ciebie nie słyszymy, tak też.
O nie, no nic nie słyszymy. Dobra, spoko.
Dobra, jeszcze jest jedna świnia by mi się przydała i będę miał sobie ten, pełne życie.
Nie zgadniecie, ile mam
Już chodź.
Chodźcie tu, chodźcie.
drewna. To znaczy y, loga tak zwanego. Mam sześćdziesiąt sześć.
Uj, ja mam prawie dwa staki kobla. Już trochę zużyłem na dwa kilofy i tam.
Ale ja nie mam staka sześćdziesiąt cztery, tylko ja mam sześćdziesiąt sześć.
Ej, dajcie mi pochodnie, bo tu ciemno jest jak... Yy...
E, w ogóle robi się noc, a my nie mamy żadnej wełny.
U ciemno się robi.
To co, to
Kura, kura.
Ciemno się robi.
coś...
Ja mam deskę.
Widzę, wracam tam, staram się wrócić. E, zrób drzwi,
Ja mam deskę.
Ja czekam przy domku.
który.
Dobra, dobra, może trafię.
Ja czekam znowu.
Nie widzę cię, nie widzę cię. Dobra, mam cię, mam cię, mam cię.
Widzisz?
Eee, a tak w ogóle to ten no. To, to biegnę z pochodnią.
Chodź szybko.
<laughs> W razie czego będę bił światłem.
Dobra, Kamil, gdzie ty jesteś?
Już jestem za tobą, za twoimi plecami, obróć się.
Dobra, chodź.
Dzień dobry, i chyba będziemy dzisiaj spali na kamieniu. A
Obiad.
O nie.
właściwie to ja sobie zrobię wygodne łoże. Mam trochę, mam trochę, mam jedno ten.
O.
<laughs> O, Dynamic Light mi zaczęły działać.
Ej, ciemno.
Właśnie, tak w ogóle używam moda Dynamic Light. Co by nie było.
Aha. A dlaczego, dlaczego my, dla, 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 dlaczego my, dlaczego?
Masz go, masz moje Minecraft Jar, więc masz i mój, mój mod.
A, ale nie mam pochodni.
Aha, to macie.
To daj po jednej.
Wow, ale to...
Macie.
Dziękuję.
Podzielcie się
Ej no,
Dziękuję.
nimi.
Daniu, podziel się posiłkiem.
Ile masz pochodni? Boże, nie.
Moje nie rozświetlają, mi jak zawsze buguje. <laughs>
Da, a, mi, a ja widzę, jak ci świeci.
Mi też buguje.
Dobra, ja sobie zrobię wygodne łoże z piasku. <laughs>
No i co, będzie jednak przet przetrywać noc?
Oj!
Tak, idziemy spać, idziemy spać.
Ała, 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 ała.
Ja śpię sobie na swoim łożu z piasku.
Zombie, zombie! O!
<laughs> Zombie, zombie.
Zakładasz na mnie spać ten piasek? Tak, dokładnie.
Co tam jest, co tam jest, co tam jest?
Tego się spodziewałem.
Ui, zombie.
Sandstone.
<laughs>
Jezu, sandstone. Dobranoc, ja idę sobie spać. Na swoim wygodnym łóżeczku.
To chwila, ja też idę.
Wy się kładźcie na podłodze.
Każdym dzieciom mówię, nie grajcie na Peacefulu, bo to jest bez sensu.
Dobra, cicho, śpicie. Dobranoc.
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 Eee.